Witam Państwa gorąco. Mamy przed sobą Jeremino. Sad pięcioletni, rząd od rzędu trzy dwadzieścia. Drzewko od drzewka metr. Co dzisiaj poruszymy? Może troszkę odbiegnę od tej odmiany, ale na pewno Golden, jaki zaczyna się robić ten problem w Gali lub Ligolu, nekrotyczna plamistość liści. Oczywiście tutaj mamy Jeremino, ale troszkę właśnie odejdę od tej odmiany. Golden właśnie, Gala, Ligol, tam też już ten problem się zaczyna pojawiać. Musimy się tak samo na tym skupić, z tego względu, że mamy rotację pogody. Jest ciepło, mamy deszcze, zmianę temperatur, więc również na tym musimy się skupić. Tu mam na myśli magnez i oczywiście preparaty, które delikatnie hamują. Czyli tutaj możemy zastosować kaptan połączony z, z fosforynami, czyli soriale. Może być zastosowany preparat o nazwie Switch, może być zastosowany preparat o nazwie Geoxe. Do tego możemy dorzucić magnez. Mam tu na myśli GREENMIX, jest to magnez plus żelazo plus mikroelementy. Do tego oczywiście taką połączenie możemy dorzucić sobie aminokwasów GREIT V G, literkę Greata. Nie ma potrzeby większej w mieszaninie. No i oczywiście Magic P Star. Jest to fosfor z magnezem. Oczywiście tutaj podziały, jeszcze te podziały trwają, więc ten fosfor również jest w tym momencie e, ważny. Myślę, że takie zabiegi jak najbardziej będą wskazane. Co do fungicydów, fungicydy zostały wymienione, odżywki również. Rozmawiałem z panem Krzysztofem ostatnio, wiem, że również robił taki zabieg Kalfon dwa i pół kilo, plus do tego GREENMIX kilogram, plus do tego GREIT V G literkę. Kalfon to jest nic innego jak N P K, czyli azot, fosfor, potas, plus do tego wapno, bardzo fajna odżywka krystaliczna. Do tego był dorzucony GREENMIX, czyli to jest magnez z żelazem plus mikroelementy, GREIT V G, aminokwasy. No cóż mogę, drodzy Państwo, powiedzieć. Komentujcie, pytajcie. Dobrej nocy życzę, dobrego dnia, trzymajcie się cieplutko.